Jo. Bo inaczej to wiesz.
No, ale to, to totalnie jak gdyby mi się postać zmieniła, punktacja mi się odwróciła niż to, co do tej pory robiłem. No ale zobaczymy. No jestem na siebie trochę zły, że za dużo piwek wypiłem wczoraj i tak trochę sobie ten...
No.
Ale może i dobrze, człowiek sprawdzi to w boju.
No wiesz, to chuj z tym, no co, no stało się, się stało, no Boże kochany, no to nie zmienisz, nie odkręcisz, tak?
No odkręcę, będę grał i zdobędę coś innego, nie?
Właśnie no jo.
Jestem ciekaw, jak to będzie ten.
Ja zauważyłem, że zapolowania na poziomie trudnym są dostępne punkty specjalizacji, ale już na poziomie challenge, w sensie już tym, tym wysokim, to już nie ma.
No.
W sensie takim, że już po prostu nie dają ci tych punktów, nie?
No, widzisz.
Więc zauważyłem, że tylko te na trudnym się opłaca, no bo w sumie dostajesz...
Ale, ale, ale zobacz, stary, wszedłem dzisiaj do gry, tylko pobiegałem po kryjówkach i już coś fajnego zdobyłem, nie?
No ja pobiegałem w kryjówkach wczoraj, więc dlatego kurwa dzisiaj nie pobiegam, więc nie trafił. Ale za to mogę pójść do na Dark Zone pójdę i nawet na którąś pójdę, żeby po prostu, no bo ja mam w Dark Zone perka odblokowanego, żeby tylko wejść w kryjówkę, no to masz dzienny lucik tam, dzienny coś nagrodę ci daje, nie? Więc tutaj sobie...
Nie wygląda na razie tak źle, stary. Obrażenia, takie te cyferki się pojawiają znajome, mimo że, wiesz... O kurde! Dobra.
No i o, jo.
Dobrze zrobiłem. Ty, pancerzysko teraz mi się trzyma, nie to co było wczoraj, jak z Marcinem grałem.
Jest różnica?
O kurde, mój drogi. Albo byłem za ochroną dobrze schowany. Muszę snajperkę znaleźć, bo muszę przerolować na snajperce talent, bo jest do niczego.
Też jakie masz talenty, nie? Bo wiesz, możesz mieć na przykład talenty, że na przykład jak jesteś za ochroną, to zadajesz więcej obrażenia na przykład przeciwnikom, nie? Tam.
No.
Więc no, kurwa, no to to też jest ważne, tak? Wiadomo, że wszystko ważne, wszystko się kręci wokół talentu. Masz dobre talenty, to jesteś kurwa jak limit, nie masz?
Kurwa, nie trafiam. Pierdoczę, tak daleko się bawię z tym.
No dobra. Nie jadę, pierdolę ci. Jutro miałem jechać gdzieś się ruszyć, to sobie jutro sprawdzę.
No ja pierdoczę, ale słabo walę ze snajperki.
A ty coś nagrywasz teraz, czy nie?
Głośniej?
Pytam się, czy nagrywasz teraz.
Ta. Wybuch.
Wszystko nagrywam, mi się kleci. O Jezu, kurwa.
Ale tu zrobineś, ty!
O.
Jest na razie obiecująco. Dopóki mnie nie okrążą, nie?
Dlatego ja jak widzę, że mnie okrążają,
Może broń sobie najpierw.
I can fix it, but I'll need new parts.
to wiesz, albo się cofam
There must be some lying around this camp.
i trochę flankuję.
No, trzeba się przemieszczać, nie?
If I can't get this turret back up and running, we can
Jednak.
Mm.
forget about holding this position.
Arms components identified.
Grab whatever you can find.
Jo, ja flankuję trochę też czasem.
O, baba. Dobra.
Ty, widziałem, że w ogóle giereczki wychodzą nowe.
No.
Mianowicie Sniper nowy, Polacy coś ogłosili, że będzie jakaś fajna, podobno najbardziej realistyczniejsza do tej pory w stosunku do gier snajperskich, nie? I że podobno na E trzy teraz w tym roku mają pokazać coś tam, no, w Los Angeles mają zawieźć giereczkę, a podobno przed tym, no wiadomo, że przed E trzy ma się pokazać jakiś trailer, no i Call of Duty coś jakaś już gruba pogłoska wyszła, że ma być znowu, wiadomo jak co roku. I podobno Call of Duty już zaprosiło tam do siebie do studia kilku sportowców, żeby przetestowali już giereczkę, nie?
O, ale mnie oślepiło. Tutaj muszę snajperów ściągnąć. Ale pancerz mi się trzyma, się ładnie odnawia.
Ja się nawet nie, nie?
Straciłem tylko y, pierwszy pasek w połowie. Tylko że ja wczoraj może byłem też od, odważniejszy, wiesz?
Pasek dlaczego? <laughs>
Tylko zamkniesz drzwi? Mogę cię prosić? Dzięki. Dzięki, chłopie.
Ale ten, jaki pasek? Ty ile masz tych teraz punkcików tego armora?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pasków mam. Z czego ostatni pasek jest y, nie pięć kropek, tylko cztery.
Pięć Czyli masz pięć po pięć, tak?
Yy, mam raz, dwa, trzy.
pięć, cztery po pięć, jedną cztery, nie?
Dokładnie tak jak mówisz.
No to masz dwadzieścia pięć kresek, no u mnie jest czterdzieści chyba dwie. Zaraz ci powiem tylko do jara, bo jestem na dworzu. Jakoś tak miałem zapalić w domu, ale tak nigdy nie palimy w domu, to tak dziwnie mi było, wiesz?
Portable electronic device detected.
Nawet kurwa się
A, poczekaj, bo, bo, ja, bo ja czegoś szukam, a latam bez sensu. Aha, czy...
A jak ty w ogóle czytałeś na temat Battlefronta teraz?
Area depleted.
There's gotta be more parts around here.
Nie.
Ma dojść, że ma jakiś tam dojść, jakiś dodatek, czy nowa część ma wyjść w ogóle Battlefronta?
Arms components identified.
Chyba nowa część w ogóle z innym bohaterem jakimś nowym, no.
Tak? No to chyba nie Battlefront, co?
Znaczy do Star Wars, no.
Kurde, poczekaj, bo nie wiem, iść, iść dalej? Chyba tak.
Mm, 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 mm. A wczoraj jeszcze graliśmy, Marcinowi złotka leciały, a u mnie nic, stary. Taki dramat.
A i tak a propos jeszcze Star Warsów, żebym nie zapomniał, podobno aktor, który grał tego kurwa Włochatego, Chewbaccę, że podobno zmarł.
No. O kurde.
No siedemdziesiąt dwa lata gość.
Czuj. Czekaj, czekaj, czekaj. Electronic device mam, tylko nie wiem, czego nie minąłem.
Detected, detected, tak? <laughs> No.
No, jak już tu jestem, to już wezmę, bo już się pewnie tu w życiu nie...
Nie macie polskiej wersji językowej, nie? Nie ma w ogóle.
Yy, napisy, napisy. To, tak jak jedynka, kojarzysz, nie?
No i o, e, zjebali. Miała być polska wersja językowa, w spolszczenie, kurwa, tego.
Ej, giereczka mnie oszukała, to jednak jest po drugiej stronie.
O, a ja mam kurwa dziesięć minut na...
A ja się zastanawiam, czy sobie dzisiaj może tego Z, Z-War'a nie pograć, co? Z-War, Z, Z.
Nie, bo ty pójdziesz w pizdu.
A czemu pójdę?
No tak będziesz grał, to pójdziesz w cholerę zapewne.
Nie, no będę grał i zombiaki killował i będziemy se gadać se sobie.
<coughs> Ale z tego, co tam widziałem po gameplayach, to nie jest jakiś tam kurwa.
No bo kurde, widzisz, tu znowu samemu się w, chyba w to nie gra. O kurde, na widoku leżą te walizki, a ja biegam jak debil.
Area depleted.
Kurwa piesek jest.
That can't be all of it. Keep looking, Agent.
No.
Muszę mieć oczy otwarte szeroko, mój drogi. No i gdzie ten de de dewice, kurde mój?
O kurwa, ale się jest dzisiaj, ja pierdolę.
Panie?
Nie mogę się tak...
Proszę. Ale czemu ona mówi, że jestem saks?
O ty kurwa.
Czekaj, ja ją spalę, zdzirę.
Kurwa, idziesz do mnie.
Zniszczyłem babę.
Kurwa, jak się pies chodzi, to jest tak przerażający ten dźwięk.
Zniszczyłem babę.
To chodzenie, to chruszczenie tego psa, takie bum, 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 bum.
Ej, ja nie wiem, gdzie jest to de dewice.
Kurwa.
No ty, no tępy jestem, ciul. Po drugiej stronie.
No tak.
Dobra, cofam się znowu. A dziewusia była u góry, mój drogi, i coś mówiła, że brzydkiego o mej personie, to jej wywaliłem z działka gazowego, wiesz? Taki byłem niemiły.
Mam dziewięć, mam dziewięć okienek po pięć pancerza, no to ile masz, no?
Incoming backup request.
Eee,
Jeszcze raz, jeszcze raz. A ty do mnie mówisz teraz, czy gdzie?
dziewięć po pięć mam, no. dziewięć po pięć, to co?
A tu.
The situation's that bad?
Po, po trzech godzinach znalazłem ten.
We should have done this a week ago, but Mendez wanted to put on a brave
Zgadnij, co znalazłem.
Nie wiem.
Komórkę.
Kurde. Ciężki temat, jak tam wleźć? Dołem?
La la lam lam.
Pierwszy raz jestem w tej lokacji.
Wydaje mi się, że powinienem brnąć tu do góry. Ty też tak uważasz?
Nie, nie,
Do one final sweep and then head back to the turret.
nie pierwszy.
Tu nie ma tu wroga, można schodzić, zobacz. Już jest! Chodź. Ale ktoś wrzasnął.
Fire, fire, kurwa, palę się chuj.
O panie! Ale że mnie trafił, stary.
Ja tam krzyczy fire, fire.
O kurde.
Mm.
One mnie strzelają!
Czego byś się spodziewał, że będą, będą spokojni?
Dobrze.
O, żubra, pomnik żubra.
Mam snajperę. O!
Prażubr. To jest prażubr na pewno. Nie jest taki zwykły żubr.
O panie!
Kurwa, gdzie ja muszę iść?
O panie, jaki street, stary! Kogo on tam strzela tam z boku? Kogo chce tam zabić?
Kurwa, tunel w las.
Uuu!
Chyba idę w złym kierunku.
Nie, no nie wierzę, że tak go...
Jo, w złym kierunku poszedłem.
No tego trafiłem, no.
<clears throat>
A ten cały czas żyje, typek.
A, to są linki, jo.
Ładuj, mój drogi. Dobrze.
Chyba za wysoko z kolei pojechałem.
O panie! Ładuj, ładuj. Biegnie ktoś.
Kurde, ale kurwo.
O, teraz trafiłem. Jak nigdy.
Jezu, jak się przestraszyłem. Kurde, stary. Taka, taka łuczniczka, taki pomnik łucznika stał wielki.
No czemu nie idą?
Kurwa, jak mnie przeraził.
Jestem ready, a oni nie idą, ty. To jest grane.
Maska złocista, dobra. Pewnie gówniana zapewne.
Nie ma to jak znaleźć lucik i się zastanawiać, czy go wziąć.
Hmm.
Kabura!
To jest ciekawe.
Stary, dostałem kaburę śmierci.
Mam bossa, nie wiem jak tam wejść. Aha, cwaniłem.
A tu jesteś.
A górę śmierci dostałem.
Snajpunia, walka na snajperki. Wygrałem.
Kurwa, jak tam dotrzeć? Papa skład, kurwa, nie mogę tam wejść.
Dominik, wygrałem walkę na snajperki.
Mhm.
Wreszcie mi... Ja wszystkie te naboje zmarnowałem. Te, ta, te naboje, te takie specjalne. Ogarniasz? Co ja tworzyłem wczoraj?
Kurwa, no. Nie wejdę tam. Za cholerę ja tam nie wejdę. Nie wiem jak. Jakąś inną stroną. Bym się dojdę. Tędy nie. Tu, e, e. Kurwa, no.
Eee.
Lucik.
Hmm.
Kurwa. Ja bym coś chciał wow. Kurde, tej gry.
To ja też chciałbym, no.
Gra nie daje nic wow. Kurde, ja...
Nie, na, najgorszy wieczór w tej grze był dla mnie wczoraj, stary, to ci mówię od razu, nie? Marcin przeszło pięćdziesiąt punktów, poszedł do góry, a ja o dziesięć piętnaście.
No. O pięćdziesiąt?
No, naprawdę.
No mówiłem ci, stary, jeden wieczór, jak dobrze idzie, to chuj, nie?
No.
No musi mieć jakąś sesję, kurwa, super, bo to nie może być aż tak, że ten.
Ja myślę, że on cheatował, co ty na to?
Ja ci powiem tak, no u mnie teraz, kurwa, nawet leci chuj, nie? Nie leci dramat.
Gdzie są te skrzynki? Przecież jestem mało spostrzegawczy, oni jeszcze mam szukać skrzynek. No ty ogarniasz to? W tych namiotach mam patrzeć wszystkich?
Kurwa.
No ktoś tam darł się! O, znowu się darł. O, panie.
Area depleted.
Mam.
All right, now deliver those components.
Alright.
Kira tu się darła u mnie. <clears throat>
Co chciała? Buzi? Dobra, wychodzę z tego terenu. Z zebrałem komponentosy.
To buzi chciała.
O!
A, lipa.
To nasi są. Zostaw komponenty. Gdzie?
Hey there, Agent.
Tobie?
Kurwa, ale mi się teleportnął, skurwysyn.
Tu gdzieś. Nie tu.
Ale gnój.
Tu jest gdzieś kropel. A to do tej baby u góry, czy tam faceta.
You're a saint.
To już?
Now we just need to fix this damn thing before it's too late. Keep them busy while I jury rig this thing.
A?
Zabezpieczam obóz, ona naprawia, a jestem zabezpieczyciel obozu.
Thought I'd spend an afterlife on hard.
Zabezpieczaciel jesteś?
Ubezpieczyciel jestem, ubezpieczyciel.
A, chyba kurwa ten. Pożarów kurwa i od zgonów. O jo!
O, papuś.
Prawie.
So is that
Ale mi prawie narobił problemu.
Ta się odpaliła, zdzira.
You don't scare me.
Kurwy, kurwy.
Stop that bag!
M P pięć A dwa J W G C czternaście trzy tysiące.
They won't touch it.
O, przeładowuję szybciej. Babsko idzie.
Matka, złota matka.
Snajperka.
Rękawice.
Przeładowaneś. Daj ten łeb. O, panie, dała łeb.
I'll take care of it!
Nie, zabinęś baby. Bije naszą. A nie, biegnie do mnie.
Change mag! Turret's back online!
Pali się.
Kurde, daje mi punkt do broni, ale jeden minus do armora.
Naprawiłaś już to? O!
Won't let him near it!
Naprawiła!
Ale ma fajne. osiem procent szansa na krytyka, pięć procent do assault rifle, marksman rifle, no.
Right on target. Just wait for him to show up. In there!
To bym sobie zostawił. O nie, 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 ja biorę do głowy. Będę miał physical armor.
Giń, szmato.
Be able to hold this position now that the turret's back in action.
Ukończyłem misję.
Keep out, Agent. They can take it from here.
Zdobyłem szacunek i punkty doświadczenia, mój drogi.
Isn't over yet. Not by a long shot.
Hmm.
I nakolenniki grzechu znowu. Nie wiem, co ta gra mi sugeruje.
Tak. <clears throat> Nie, no to mi nie działa, to mi nie...
I ple... O, panie, dostałem nową broń. O Jezus, aż wyłączyłem z wrażenia.
Ja też snajperkę dostałem. O, i nakolanniki z płomieniem.
Grzechu znowu?
O,
Ale tu bym musiał ro, ro, Rolling Stonesów robić. I to bym musiał lecieć teraz. Dobra, to ja lecę do e, tego, twierdzy mojej. Dobra, mój drogi. Mam tak porolowany teraz zacną broń, że mogę iść spróbować odbić punkt i zobaczyć, jak mi pójdzie. Co ty na to?
do snajperki muszę...
I chyba faktycznie odbiję ten punkt i tutaj, bo mam blisko na, na testa i jak będzie dobrze szło, to idę na Kapitol. Niestety sam, bo Marcin stwierdził, że na mecz jedzie. Olał mnie. On myśli, że jak tutaj ten, że tam to ten, nie?
Jo.
No. Przecież jesteśmy oddziałem Division, jak nas wzywają, to trzeba biec, nie?
No dokładnie, nie ma to tamto.
No. No.
Hmm.
O kurde, jakaś gruba świnka. Strzela do naszych i się włóczy.
Duża będzie różnica, jak dodam sobie dwa i pół albo dwa procent obrażenia do broni więcej na modzie.
O, panie, wkurzył się. Czemu to z tyłu się mu nie niszczy? Ale mu pancerz zdjął. Ale słabo elitom zadaje obrażeniów.
I got your back!
Znowu rękawice grzechu, stary. Skarbiec, mówi ci to coś?
siedemnaście i jeden, no to siedemnaście i dwa, no kurwa, no jeden punkt tylko. Jedną dziesiątą. Jedną dziesiątą niby. Kurwa, no jedna dziesiąta, no zawsze kurwa coś, nie?
Nie wiem, w kogo strzelaneś. Znaczy się tu. Muszę im pomóc, bo mi nie pomogą, nie?
Kurwa tych, no.
Dobra. Hono, pomóc mi tutaj z punkciorem.
To bym tu zdrowie. sześćset mam tu.
Tu jest Aszka. Aszki nie ma.
tysiąc sto zdrowia bym miał więcej.
Co to za kłęby są?
Mm. Rekalibra-, <laughs>
A ty jeszcze rekalibration robisz? Dobra, wchodzimy na punkt, nie ma co. Oni są... Shut the fuck up!
Tylko sześćset brakowało.
O, ktoś... O fuck, działko! Działko is dead. Na śmierć.
Uuu, stary.
Zajdę ich z tyłu.
Stary.
Zachodzę ich z tyłu.
Kurde. Na kolanniki mam na poziomie pięćset sześć.
O panie. Punkciorów trochę ma. Gdzie jest wrogeś?
No. Boli mnie to, że mam osiem osiem trzy, wiesz? <laughs> To osiem środkowe mnie boli, wiesz?
Tu jesteś, mój drogi.
Dobra, chuj, co będzie, niszczymy tamto, kurwa, się zastanawiam.
Heavily armored hostile detected.
O, panie. King Kongi.
Mam dwieście czterdzieści trzy tysiące pancerza.
Na dole.
dwieście trzydzieści. Mam dwieście czterdzieści.
O, panie. Dobra. A ten do mnie strzela, gnój.
La la la.
Nie żyneś. U góry. Góra, góra. Pomagam wam. To nie góra.
Hmm. Hmm.
Co ty gadasz? Ja tu nikogo nie widzę.
Hmm.
Mmm, co?
Tu mam fajne.
<laughs>
Tylko z kolei mam jeden wybór do przerolowania. Albo roluję na zdrowie, bo teraz w danym momencie zdrowie spadnie mi o siedem tysięcy.
No. A to już są wartości, nie?
Jak zarolowałem siedem tysięcy, ale musiałbym przerolować z kolei talent armora, regenerację na elity, na, do, na damage.
Tu jesteś.
I jeżeli nie przeroluję damage'u do elitów, to mi spadnie o piętnaście procent, co jest chuj. Ale tu i tak mi o dwa procent mam więcej tych właśnie damage do elitów.
Incoming hostiles detected.
Ale
O panie, a to jeszcze bronimy. Zapomniałem.
dodaje mi accuracy, dodaje mi tak jakby celność broni pięć procent, a później jest physical damage i physical ten. Kurwa, zdrowie na pięć tysięcy nie jest chuj, nie? Ale...
A ja nic mu nie robię.
Ale mam telefon.
Hedziko.
Heavily armored hostile detected.
Jakiś wielki King Kong idzie.
<clears throat> No dobra, to.
Co?
No.
Coś mówiłeś? Bo ja tu się strzelam minigunem, to nic nie słyszę.
I to. Czego? Ojojoj, czegoś mi brakuje do rekalibracji. To to, czwarty. czterdzieści dziewięć, czego nie mam? Elektronik nie mam. Dobra, już mam dziady. Może jakaś elektronika poleci.
Aha, nie żyneś.
Nic elektroniki, kurwa.
I co? Gdzie la la la? Otwierać mi skarbiec tam.
<clears throat> Dobra, na razie sobie zostawię starą masę. W momencie...
Nadal trwa szturm nieprzyjaciela. Ja chcę tu wejść! Ej, coś się zrypało, stary.
Coś się zrypało najwyżej.
Się jeszcze gdzieś muszą tłuc.
<clears throat> Kurwa, zimno mi się zrobiło, aż mnie tak trząsło. Dobra.
Co ty, co ty, panie?
No chyba sobie kurwa grzanie włączę w chacie, bo mnie coś zimno.
Ej, nie, odbiliśmy ten punkt i to nie dostanę nic, nagrody żadnej, nic, nic? Trwa szturm, trwa szturm nieprzyjaciela.
Hmm.
I cisza. Bagging? Pan Bagiński mi się pojawił?
Co to jest sidearm damage?
Nie wiem, dobra, Olaś. Atakuje Kapitola, co ty na to?
Increased sidearm damage. Ja to muszę sprawdzić, co to jest.